Do mojego dania potrzebuję wędzony boczek. Pokroję go w taką grubszą kostkę i usmażę na złoty kolor w garnku. Dodam troszeczkę oleju, nie za dużo. Chodzi o to, żeby boczek się nie przyklejał od razu do dna. Pięknie się wysmaży. W międzyczasie pokroję cebulę w taką grubą kostkę. Przygotowałem sobie również mięso z łopatki, ale dodam je prawie na końcu. Świeży rozmaryn. Z rozmarynu potrzebuję tylko same listki. Listki, kiełki. Przygotowałem sobie również pomidora, którego pokroję w takie również duże kawałki. Rozmaryn posiekam. Ząbki czosnku pokroję w takie większe kawałki. Chciałbym, aby wszystkie składniki tej potrawy były widoczne. Boczek pięknie nam się przesmażył. Dodam cebulę. Na dnie garnka powstała taka piękna skorupka, która da nam największy smak tego dania. Dodam rozmaryn. Ależ pięknie pachnie. Dodam pieprz, czosnek, troszeczkę sosu sojowego, białe wino. Nie będę żałował.
Przykryję całość wodą i poczekam, aż się zagotuje. Dodam troszeczkę soli i mięso z łopatki. Wygląda jak makaron. Czas na przyprawy. Dodam troszeczkę lubczyku, przyprawy do wieprzowiny, papryki słodkiej. Doda pięknego koloru. Wymieszamy. Dorzucę jeszcze rozmarynu, aby był bardzo wyczuwalny, ale jednocześnie nie zabijał smaku pozostałych składników.
Hey baby, my friends told me
Przygotowałem sobie wcześniej marchewkę. Zrobiłem takie kulki i lekko je podgotowałem. Wrzucę do naszego dania.
I always knew you were a loving man.
Pod koniec gotowania dodam pomidory.
Gotta work hard every day,
Pokroiłem świeżą bazylię
loving way.
i całość zagęszczę namoczonym wcześniej w wodzie kuskusem.
Underneath the rough, I knew there was a smooth. Oh, when you took my hand, I, I always knew you were a loving man. Gotta do the best you can.
A, dam wszystko.
To live your life the loving way.
Na koniec dam troszeczkę skórki z limonki.
And although sometimes it's hard to understand,
Zamieszamy. Nie będę gotował zbyt długo, aby kuskus się nie rozkleił do końca.
loving man, gotta do the best you can. You gotta work hard every day
Dobre.
to live your life the loving way.
Mm. Idealne. Całość nałożę do miseczki. Nasze pyszne, jednogarnkowe danie gotowe.
Nasmażyłem troszeczkę listków botwinki. Na takim słońcu świetnie można ususzyć na przykład paski marchwi. Całość przykryjemy. Myślę, że taki dobry kawałek świeżego pieczywa będzie idealnym dodatkiem do naszego dania.
Hey baby, my friends told me, they said you were no good.
To dla Państwa,
And
a ja mam ten cały duży garnek.
you were a loving man. Gotta do the best you can.
Dobre.
Gotta work hard every day to live your life the loving way. Hey baby, underneath the rough, I knew there was a smooth.